Witamy serdecznie. Kolejne planszówki online. Ja jestem Gandalf i dzisiaj opowiemy Wam o kolejnej grze z naszego cyklu gier, które ukażą się w Polsce.
Ja jestem Baronek.
Będzie to gra Parks, po polsku możliwe, że parki, którą wyda wydawnictwo Albi Polska i premiera przewidziana jest na październik bieżącego roku. A my dzisiaj postanowiliśmy nagrać o niej filmik, ponieważ grę już graliśmy i mamy coś do powiedzenia. <laughs>
Tak jest. Gra Parks, czyli parki, jest taką grą troszeczkę nie w naszym stylu, ponieważ jest dość prosta, taka rodzinna wręcz, yy, która mechaniką przypomina troszeczkę takie klasyki jak yy, Century albo Splendor, tak?
Hmm?
No bo tu zbieramy zasoby i kupujemy za nie karty, które dają tylko punkty i tak naprawdę to jest główna mechanika.
Mhm.
Klimatycznie jesteśmy mm, zwiedzającymi parki, podróżującymi takimi po parkach, różnych takich miejscach, góry, jeziora i tak dalej.
Dodajmy, to są amerykańskie parki.
Amerykańskie, tak, bo tutaj wszystkie karty, które punktują, jakby są opisane, to są konkretne, prawdziwe miejsca, które możecie odwiedzić, jak tylko skończycie grać w parki.
Mhm. Kupicie bilet do Ameryki i do boju.
I po prostu chodzimy sobie naszymi, naszymi zwiedzającymi po różnych lasach, jeziorach, robimy zdjęcia i za te zdjęcia też będziemy punktować. A mechanicznie wygląda to tak, że mamy tutaj taki tor akcji, który jest rozkładany, który składa się ze startowego kafelka, losowo rozłożonych kafli w środku oraz kafelka końcowego.
I dodajmy, że na początku gry mamy takie ustalone, konkretne, standardowe kafelki. Jeśli gramy na czterech graczy, dochodzi jeszcze jeden kafelek. Natomiast są cztery kafelki, z których losujemy tylko jeden i co każdą rundę, a gramy ich cztery, dokładamy jeden.
Tak, czyli ten nasz tor się wydłuża.
Więc ten tor będzie coraz dłuższy.
Dokładnie. Mamy też planszę główną, gdzie właśnie są karty parków, które będziemy pozyskiwać za konkretne zasoby. Zasoby to są takie klimatyczne właśnie części przyrody, czyli jakieś słoneczka, drzewka, góry, woda i tak dalej. Mamy rzeczy, które są jakby przy, no, takie w plecaku, które, które mamy, czy na przykład binokulary albo jakieś kompasy, które dają nam pasywne lornetki, które <laughs> dają nam, to przeczytałem po angielsku, które dają nam pasywne umiejętności.
Plecaki takie. Mhm. Lo- lornetki. <laughs>
Mamy też taką sytuację pogodową, powiedzmy, która za, na każdą rundę.
To jest, to jest jako kalendarz określane, czyli co sezon coś się dzieje, że tak powiem.
Tak.
To ustala, jaka będzie pogoda na, na kartach, ponieważ jeśli mamy taką kartę, zawsze odkrywamy na początku każdej rundy nową i jest wskazane, jaki jest efekt, który w danej rundzie działa. W tym przypadku na każdy park byśmy dołożyli po trzy wody, tylko została z gry tylko jedna już.
Czasami jest tak, że na przykład są tańsze parki o konkretny zasób. Dodatkowo tutaj w dolnym, lewym, w prawym, przepraszam, w prawym dolnym rogu jest wskazane, jak należy rozłożyć na tym całym torze podróży yy, żetoniki słońca i wody.
Deszczu, tam powiedzmy fabularnie.
Tak? No, deszczu. Słońce i deszcz są takim najpopularniejszym zasobem w tej grze, najłatwiej zdobywalnym. I teraz rozkładamy te żetoniki w tym układzie, w tym wzorze, tak jak tu jest narysowane, czyli jest naprzemienne słońce, woda, słońce, woda i tak dalej. Są też inne układy, gdzie na przykład mamy woda, słońce, woda i potem znowu woda, słońce, woda i tak dalej. I to rozkładamy od drugiego kafelka. To jest ważne, to jest nawet wytłuszczone pogrubionym w instrukcji, czyli pierwszy pomijamy i wykładamy woda, potem idzie słońce, woda i tak dalej. Woda, słońce, woda.
I to są po prostu zasoby, które dodatkowo, idąc na dane pole, po prostu dodatkowo zdobywa pierwszy gracz, który tam na to pole pójdzie.
Mhm. Mhm. I tak rozkładamy je do, do samego końca.
Dokładnie. Mamy też tutaj takie specjalne karty y, naszych, y, jak to się nazywa?
Manierki to są.
Manierek, które da, dają nam też dodatkowe akcje bonusowe. Zazwyczaj wydaje się tam właśnie wodę, żeby dostać jakiś na przykład zasób. W tym przypadku jest to zasób y, drzewo.
Drzewo. Te manierki możemy napełniać tylko w momencie, kiedy wodę pozyskamy z planszy.
Tak.
Jeśli wodę mamy u siebie w zasobach, nie możemy jej użyć do napełnienia manierki.
No bo jak swoją wodą będziesz nalewał? Bez sensu.
No wiadomo.
Mamy też jedną kartę ukrytego celu. Każdy gracz dostaje losowo po jednej i to na koniec daje dwa lub trzy punkty, w zależności od tego, czy udało nam się spełnić określony cel. W moim przypadku są to zdobywanie kart z ikonką drzewa, czyli z zasobem, który koszt, drzewem, kosztem drzewa po prostu.
Mhm.
Im więcej, tym więcej punktów zdobędę.
Ja miałem karty, gdzie muszę, musiałem pozyskać sześć albo osiem kart, które punktują za dwa lub trzy punkty.
Tak jest. Więc jakby tu widzimy, co mamy. Mamy też znacznik pierwszego gracza, taki fajny trójkącik metalowy.
Mhm. Metalowy.
Mamy też aparat. Na początku gry dostaje go gracz, który jest ostatni.
Mhm.
I aparat pozwala nam robić zdjęcia.
Ciekawe dlaczego. <laughs>
Wow. Tak, zabierając aparat innemu graczowi, jakby zdjęcie kosztuje mnie dwa dowolne zasoby, które muszę wydać i każde zdjęcie po prostu daje jeden punkt na koniec gry. A jak jeżeli posiadam już aparat i robię akcję wykonania zdjęcia, kosztuje mnie to już tylko jeden. Także jakby posiadanie aparatu jest dość istotne.
Mhm.
Mamy swoje własne ognisko, które będziemy rozpalać oraz gasić. I tak naprawdę wszystko. I runda polega na tym, że mamy swoich dwóch właśnie tych podróżników i w swojej rundzie przesuwam, kładę podróżnika na dowolne pole, na dowolną akcję, którą chcę. Przy czym ważne jest to, że nie, jakby idziemy tutaj od, od lewej do prawej i nigdy nie mogę się cofnąć. Więc jeżeli powiedzmy przeskoczę sobie cztery pola, no to przyspieszam się do końca rundy, bo jak do, dojdę do końca, runda się dla mnie kończy tymi dwoma, dwoma podróżnikami, więc tu jest ważne, żeby sobie to w miarę dobrze rozplanowywać.
Turysta.
Turystami, tak.
I teraz jak wchodzę na daną akcję, głównie akcje polegają na tym, że yy, po prostu zbieramy zasoby. Czyli na przykład drzewo, tutaj dwa słoneczka, górę, woda i tak dalej. Jest kilka kafelków, które mają specjalne akcje, na przykład właśnie kafelek numer dwa w tym przypadku, który pozwala pozyskać mi dodatkową manierkę stali w ciemno lub przejąć aparat od innego gracza i wykonać zdjęcie.
Mhm. Znaczy, znaczy w ogóle wykonać zdjęcie.
Tak, wykonać zdjęcie za, jeżeli aparat przyjmuje, to za dwa zasoby, jeżeli mam go już u siebie, u siebie to za jeden.
Mhm. Dodatkowo jeśli stajemy na pole, na którym jest jakiś właśnie znacznik, czy to słońca, czy wody, to bierzemy go do siebie. To jest dodatkowy bonus.
Dokładnie.
Kto pierwszy, ten oczywiście lepszy.
Tutaj mamy akcję wymiany dwóch zasobów dowolnych na, na dwa inne, przy czym y, ważne jest, że mamy taki specjalny zasób Joker, który jest tu fajnie taki oznaczony takimi y, żetonami, drewienkami z różnych zwierząt.
I każdy jakby jest inny. To jest, to jest fajne w tej grze, że one bardzo ładnie wyglądają i każdy znacznik tych jokerów jest inny.
Każdy jest inny, tak.
Nie, nie ma jakby dwóch powtarzających.
Tak. Mechanicznie działają tak samo i oczywiście tutaj nie można wymieniać na Jokery, no bo, no bo wiadomo.
Mhm.
Y, tutaj wydajemy jeden zasób, żeby dostać Jokera.
Tutaj możemy powtórzyć akcję innego, innego turysty, na który, który stoi na danym polu, czyli możemy powtórzyć jakieś akcje.
Tutaj możemy.
I tu mamy akcje, które są tak naprawdę tymi, które są na samym końcu.
Mhm.
No i tu możemy je omówić, jak, co, co tutaj jest. Czyli jeśli będziemy sobie szli na przemian, możemy decydować, którym tak naprawdę turystom idziemy. Możemy na zmianę chodzić, albo jeden do końca, potem drugim, to już tak zależy zupełnie od nas.
Tak.
I dochodząc do końca wybieramy jedną z trzech opcji na sam koniec. Pierwsza górna, zawsze kładziemy jakby od prawej strony do lewej. Pierwsza osoba, która pójdzie na górną akcję, to jest rezerwacja parku, jednocześnie przyjmuje znacznik pierwszego gracza. Tak, znacznik pierwszego gracza, osoba, która ma, oczywiście będzie rozpoczynała rundę w kolejnym, w kolejnej rundzie. Jednocześnie jest to znacznik, który daje jeden punkt na koniec gry, jeśli go posiadamy na koniec gry. I możemy zarezerwować jedną z tych kart parków. Bierzemy ją do siebie, jeśli jest jakiś na niej znacznik, to też również go zabieramy. Kartę kładziemy sobie z boku, jakby stapowaną, przekręconą. To oznacza tak jak w Splendorze, że to zarezerwowana karta dla nas i tylko my możemy ją wybudować, czy tam odwiedzić, bo to jest odwiedzanie parków.
Tak.
Płacąc odpowiednie zasoby, my parki odwiedzamy fabularnie. Od razu uzupełniamy oczywiście stos, znaczy tor parków. Druga akcja to jest pozyskiwanie tych plecaków. Pierwsza osoba przy czterech graczach, która pójdzie, ma zniżkę jeden, jedno słońce, druga osoba zniżkę, przy dwóch, trzech graczach tej zniżki jest tylko dla pierwszej osoby i każda kolejna po prostu może do, dokupić sobie plecak. Wybieramy spośród tych, które tutaj są i musimy zapłacić. W tym przypadku po jednym słońcu, tutaj dwa słońca. One dają dodatkowe takie pasywne umiejętności, które działają albo na konkretne akcje, zastępując działanie tych akcji, tak?
Mhm.
Czyli na przykład w tym miejscu, jeśli pójdę na zielone pole z drzewkiem, to zamiast brania tego drzewka mogę wziąć jokera.
Tak? Tu na przykład mamy parki, kosztują o dwie łezki, dwie łezki, dwie, dwie wody mniej, czyli jeśli mamy na przykład ten park, to zamiast trzy wody zapłacę tylko jedną, mając tą kartę. Więc jakby to są takie karty, które dają nam albo zniżki, albo dodatkowe y, możliwości na, na, tych, na samym torze tej przygody naszej podróży.
Tak, i one zawsze kosztują, jakby ich, ich koszt to zawsze są znaczniki słońc, nie? Bo, bo nie ma innych dokładnie.
Mhm. Nie ma, nie ma innych kosztów. I ostatnia akcja to jest akcja y, odwiedzania parków, czyli tak naprawdę kupowania kart, czyli płacimy odpowiednie zasoby i bierzemy kartę, która daje nam punkty na, na koniec gry.
Określoną liczbę punktów. Od dwóch do pięciu chyba jest, nie? Maksymalnie.
Tak. No więc to jest proste.
Znaczy tak, zasady ruszania jeszcze, yy, bo ruszamy się zawsze, tak jak mówiliśmy, od prawej do lewej, od lewej do prawej i możemy iść tylko na niezajęte pole, chyba że chcemy naprawdę zrobić jakąś akcję, która już jest zajęta, wtedy mogę wejść na to pole, czy jestem tu ja, czy inny gracz obecny, ale muszę wygasić wtedy moje ognisko, tak, ono jest wygaszone, czyli mogę to zrobić tak naprawdę raz na rundę, chyba że dojdę już moim podróżnikiem do końca, yy, na ten ostatni kafelek, wtedy to ognisko mi się odświeża.
Mhm. Mhm. Na ostatnie pole.
Yy, I mogę użyć jeszcze raz, no i wtedy yy, jakby działa jeszcze raz. I w momencie, jeżeli y, sytuacja w grze będzie wyglądać tak, że już zostanie już tylko jeden podróżnik na mapie, to gracz, który jakby go, który, który nim gra, musi już iść jakby w swojej turze do końca, tak? Czyli nie może iść sobie jeszcze po kolei, tylko kończy swój ruch, robi tą ostatnią akcję rezerwacji parku, czy kupna, czy, czy kupna tych, tych, tych przedmiotów.
Mhm.
I tak naprawdę mm, wszystkie to, to są wszystkie zasady. Gramy tak jak mówiłeś pięć rund.
Yy, ważna rzecz. Na zakończenie rundy osoba, która ma aparat, może wykonać sobie jeszcze dodatkowe zdjęcie, czyli płaci jeden zasób i bierze sobie żeton jednego, jednego punktu.
Dostaję jeden punkt.
Na zakończenie rundy zbieramy wszystkie kafelki, dokładamy ten jeden nowy z tych czterech, które były na starcie. Znowu tasujemy, rozkładamy, losujemy nową kartę sezonu, czy też takiego kalendarza, wydarzenia, które coś tam będzie robiło.
Takie to wydarzenie, nie? Powiedzmy.
I tak naprawdę wracamy na start i zaczynamy nową, nową rundę.
Tak, gramy tak pięć rund i, yy, i na koniec punktujemy za oczywiście nasze karty parków. Tyle punktów, ile jest na nich napisane. Za zdjęcia, każde zdjęcie da jeden punkt. Yy, znacznik pierwszego gracza, czyli jeden punkt dodatkowo, kto go ma. No i ten nasz ukryty cel. On zawsze daje albo dwa, albo trzy punkty, w zależności od tego, jak dobrze udało nam się go zrobić. Po prostu więcej kart trzeba pozyskać z danym zasobem, albo właśnie z, danym, z różnym kosztem. Wygrywa kto ma najwięcej punktów. I tak to wygląda zasadami. Jak widać, prosta gra, no bo to jest, tak jak mówiliśmy, gra rodzinna od dziesięciu lat. Chociaż tak naprawdę ty grałeś z synem, który ma pięć lat i spokojnie sobie, czy sześć i spokojnie sobie daje radę, co nie?
Sześć. Mhm. Tak, no gra nie jest trudna, to tak naprawdę jest pozyskiwanie i mielenie zasobów. Więc jakby tutaj jakiejś filozofii specjalnej nie ma.
Tak.
Akcje są w miarę proste, jak widać, i nieskomplikowane.
No ona tak naprawdę, nie oszukujmy się, ona stoi wyglądem, bo tutaj wszystko y, tak naprawdę jest nastawione właśnie na ten wygląd, wykonanie jest bardzo ładne, porządne, te karty są, są duże, ładne, jak w, prawie jak w Dixicie.
Mhm. Tak.
Y, instrukcja jest też porządnie zrobiona, mają takie jakieś te karty, mają jakieś takie połyskujące rzeczy, tak? Te zdjęcia wszystkie.
Tak, tak. One są płótnowane, plus no, bardzo ładne grafiki są wykonywane przez różnych artystów, bo tutaj malowało bardzo dużo osób tą, tą grę, to nie jest gra jednego artysty.
Tak.
Plus same komponenty, mamy treje, czyli te zasobniki na, na żetony różne.
W kształcie drewna w ogóle, nie?
Tak, wszystko ma odpowiednie kształty ładne, te wszystkie żetoniki, ich jest chyba dwanaście czy ileś, każdy to jest inne zwierzątko, więc jakby jak gracie z dziećmi, to już w ogóle super, te dzieci sobie układają te zwierzątka, bawią się nimi i to jest dla nich jakby fajna zabawa. No są porządnie wykonane, są game trace'ów te, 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 te treje.
Tak, te karty, zwróćcie uwagę, plecaków, pewnie nie będzie tego widać, ale one są takie pozłacane troszeczkę.
Mhm.
Yy, i to też jakaś taka bajera. No mówię, przede wszystkim jakby tutaj pierwsze co widać to, to wygląd tej gry, która jest naprawdę bardzo ładnie zrobiona na wysokim poziomie. Jest też wypraska w, w pudełku taka specjalna, że każdy, każdy żeton ma swoje miejsce.
Mhm. Pokażemy jeszcze, jak to wygląda, może w środku, bo to też jest ważne, warte pokazania. Tak, czyli mamy cały tray, gdzie te wszystkie komponenty się ładnie mieszczą, zamykamy i to nic nie lata, jest bardzo fajne też w transporcie. Tak, natomiast jeśli chodzi o rozgrywkę, no to jest prosta. Ja to gram z dziećmi tak naprawdę, znaczy w sumie z jednym dzieckiem, sześciolatkiem, który, który bardzo chętnie chce w to grać i sam tą grę wyciąga, więc jest jakby już to wskazanie, że dzieci spokojnie będą mogły w to sobie zagrać i będzie im się to podobało. Rodzinie również, nawet graliśmy dzisiaj też rodzinnie, więc jakby to, to, to naprawdę działa.
Działa.
Dla nas jako graczy zaawansowanych jest to do pięciu graczy, <laughs> jest to jakiś tam plus, że możemy zagrać to w też więcej osób.
To jest plus, no.
Natomiast no, no gra jest prosta. Tutaj jakby szału, szału to nie robi. Jak graliśmy pierwszy raz, to też uwagę na pewno zwraca wykonanie tej gry, bo jest naprawdę na wysokim poziomie. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to jeśli jesteście ciężkimi graczami albo w ogóle lubicie jakieś cięższe tytuły i dużo rozkminiać, po, posiedzieć, no to raczej to nie będzie gra, gra dla Was. Chyba że szukacie jakiegoś takiego przerywnika, powiedzmy, albo jakiegoś takiego filera, no to wtedy rzeczywiście to, to się może sprawdzić. Natomiast tą grę głównie ja bym osobiście poleciał do, do grania rodzinnego i u mnie jakby rodzinie się to sprawdza, nawet z grania z dziećmi.
Tak, tak. Tutaj jest jakby... Nawet mi się wydaje, jakbyśmy chcieli zagrać w to mocno tak rywalizacyjnie, gamersko, nie? To tutaj powiedzmy, że można sobie tutaj, nie, prześcigać się w tych torach, czy nie, wydłużać czas, czy skracać, ale jednak jak, jak sprawdzaliśmy właśnie teraz, to, to trochę nie ma znaczenia, bo im wolniej idziemy tak naprawdę, to więcej tych zasobów zrobimy, robimy lepsze karty i, i tak naprawdę w tym można wygrać.
Mhm. Mhm.
Jest to troszeczkę losowość, bo te cele startowe, tak, losujemy jeden z kilkunastu, kilkudziesięciu.
Tak, tak. Dodatkowo te manierki też bierze się losowo w ciemno, więc y, czasami możemy szukać konkretnej manierki, a na przykład tutaj mamy, że wymieniamy wodę na drzewa, na góry, czy możemy sobie wymieniać jeden żeton na, do, na jokera, czy też rezerwować kartę parku, ale może się zdarzyć tak, że będą nam się powtarzały te manierki i będziemy chcieli mieć coś innego, a się okaże, że mamy ciągle to samo, tak?
Tak. Mhm.
Więc...
To jest tutaj trochę taka losowość, która może, mówię, gamerom może trochę zepsuć, ale tak naprawdę to nie o to tutaj chodzi, bo tu chodzi o zabawę właśnie z rodziną, z dzieciakami, żeby to ładnie wyglądało i, i, i na tym jakby głównie z tego właśnie czerpać przyjemność.
Mhm. Mhm.
Bo mówię, gamersko jest tutaj dużo minusów, tak? Na przykład ten cel, który ty miałeś na niskie karty, który zobowiązuje cię w zasadzie do, za trzy punkty brania niskie karty i tak naprawdę no nie ma szans na tym wygrać, bo, bo powiedzmy już to sprawdziliśmy, tak? Chyba że totalnie go olać i robić normalnie, ale wtedy jesteś jakby trzy punkty do tyłu, gdzie inny gracz może sobie robić tak jak ja na przykład na zielone i drogie karty i normalnie ten. Aczkolwiek też zielone karty mogą nie wyjść, te, te z drzewami, nie? Więc to mówię, to jest dużo losowe i ta gra daje teoretycznie, jeszcze, jeszcze raz gamerom, teoretycznie taką możliwość powiedzmy kilku taktyk, typu nie wiem, pójdę trochę w manierki, będę ich miał więcej, albo w, trochę w te pasywne umiejętności z plecaków, nie?
Mhm.
Które też mogą nie wyjść i mogą jakby, bo tego się nie resetuje, więc zostaje na całą grę.
Mhm.
Ale tak naprawdę opłaca się tutaj iść w zasoby i karty, zasoby i karty i czasami tam parę zdjęć porobić po drodze, nie?
Mhm. No, znaczy fajny jest ten patent z tym aparatem, że jest przejmowanie.
Tak, przechodni, no.
To jest taka fajna interakcja, rzeczywiście ona tutaj się dobrze, fajnie sprawdza, bo albo robimy szybko te zdjęcia, póki aparat mamy, a jak nam ktoś przejmie, no to ten ktoś musi zapłacić więcej, ale potem musimy znowu go odzyskać i znowu też wydać więcej zasobów. Więc jakby to jest taki fajny, fajny element tej gry, że to rzeczywiście czuć taką troszkę interakcję i ten taki wyścig, kto, kto zdąży zrobić zdjęcie, zanim ktoś mi zabierze, czy może jeszcze, jeszcze przeczekam i zrobię coś innego.
Dokładnie. Takie, że tak jak mówię, dla gamerów średnio, ale dla rodzin jak najbardziej. Tutaj jest ważna rzecz, yy, ważna rzecz, ważny, duży plus dla Albi, że wydaje tę grę po polsku, ponieważ jest tutaj troszeczkę języka, tak, czyli jakby blokada powiedzmy dla tych początkujących graczy, którzy nie, nie, nie ogarniają języka angielskiego, a jest to mega fajna gra, naprawdę mega fajna gra dla wprowadzenia nowych graczy, albo graczy takich początkujących odkrycia nowego tytułu, którzy na przykład tłuką cały czas Splendor, bo Splendor jest super, a to jest, zasady, zasady są podobne, troszeczkę powiedzmy półkę wyżej, ale taką pół półki wyżej powiedzmy, a wygląda, jak już mówiliśmy, mega ładnie, na pewno przyciągnie oko i to jest taki bardzo fajny, fajny tytuł do wprowadzenia nowych graczy do, do, do tego świata, bo, bo jestem na dziewięćdziesiąt procent przekonany, że każdy do tego siądzie i powie, wow, to jest fajne i, i chciałbym w to grać, nie?
Mhm. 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 Tak, tak. Mhm. Mhm. Dodajmy do tego, że do gry wyszedł dodatek, również po angielsku. Akurat nie mamy go, więc o nic o nim nie powiemy, ale wiemy, że Albi również go wydaje.
Premiera będzie razem z podstawką, więc możliwe, że dodatek wprowadza jakieś fajne niuanse, fajne jakieś twisty mechaniczne powiedzmy, które w jakiś sposób bardziej rozwiną tę grę w kierunku może gamerów.
Mhm.
Ciężko mi powiedzieć, bo, bo jakby nie graliśmy. Natomiast jeśli chodzi o granie rodzinne, to, to jest super, to jest, dobry, to jest dobra rzecz.
Super tytuł, naprawdę. Sprawdzony u nas, że się sprawdziło, naprawdę przyciąga tych, tych mniej zaawansowanych graczy.
No, natomiast nie bójcie się tego, że to jest napisane dziesięć wzwyż. Naprawdę dziecko to widzi, co może wziąć, jakie to są zasoby i co ma zapłacić, żeby to, to wydać, tak?
Tak. Dokładnie.
Jedynie napisy na kartach, ale tak naprawdę jedyną taką home rulesem, który my wprowadzamy, jak gram z synem, to jest to, że cele końcowe nie są zakryte, tylko są odkryte, wtedy ja tłumaczę mu, co on ma zbierać, za co dostanie dodatkowe punkty i tyle, i się gra.
No, trzeba wiedział, co robi, no. Pewnie. No i gra też jest dość krótka, od czterdziestu do osiemdziesięciu minut, jak jest napisane, i myślę, że to jest taki optymalny czas prawdziwy, jak, jak gramy, że godzinę, troszeczkę ponad to jest maks, nie?
Mhm.
Nawet jak graliśmy na cztery osoby.
No, no, dokładnie. Także tyle, jeśli chodzi o parki. Yy, przypomnijmy jeszcze raz, wyda tą grę wydawnictwo Albi Polska. Premiera przewidziana jest na październik. Także szukajcie gry, jeśli szukacie gry rodzinnej. Yy, jeśli szukacie jakiegoś też filera, też może być to fajne, fajne rozwiązanie. Natomiast jeśli szukacie ciężkiej gry, która będzie ciężka, <laughs> to nie to.
To nie to.
<laughs> To nie to. Tyle. Dzięki serdeczne i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie pokażemy kolejną grę i to już będzie na pewno cięższa gra.
Euro.
Euro, znanego autora. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Hej.